Możemy już zaczynać. Dzień dobry, witam serdecznie na finale 39. edycji konkursu Cały Szczecin w kwiatach.
Dzień dobry, jest mi niezmiernie miło widzieć tu Państwa znowu z nami jak co roku w tę ostatnią niedzielę września. Chciałem serdecznie powitać przedstawicieli władz miasta, pana prezydenta Piotra Krzystka, który jest honorowym patronem naszego konkursu od wielu, wielu lat. Chciałem przywitać serdecznie wszystkich uczestników, naszych gości, którzy cenią nasz konkurs, uczestniczą w nim co roku.
Jest dla gimnazjum numer 5. Zapraszam przedstawicieli gimnazjum numer 5, jeżeli są wśród nas. Wielkie brawa.
Serdecznie wszystkich Państwa. Ja parę słów chciałam powiedzieć o tej nagrodzie. Mam już przyjemność po raz drugi wręczać taką nagrodę. Postawiłam sobie takie kryterium, że to dostaną tę nagrodę te osoby, które dzięki swojej pracy i zamiłowaniu do roślin upiększają nasze miasto w sposób najbardziej widoczny z punktu widzenia uczestnika miasta, tak? Użytkownika. Państwa ogrody wszystkie są piękne, ale ja musiałam wybrać. <laughs> Stąd wybrałam liceum, gimnazjum, przepraszam, numer 5, który ma przepiękny przedogródek przed swoim budynkiem, który ma piękne rośliny zadbane. I co mnie w tym jeszcze wszystkim bardzo urzekło,
Zielony Ogródek oraz kwiaciarni internetowej wyślijkwiaty24.pl. Zapraszam Państwa do nas. Otrzymuje Pani Jolanta Adamkiewicz za pomysł i ciekawą aranżację leśnego ogrodu przy ulicy Balladyny 15. Zapraszamy.
Dziękujemy Pani. Nasz wybór nie jest przypadkowy. Miejsce, które Państwo stworzyli, jest przepiękne, urocze. I w związku z tym właśnie przyznaliśmy Państwu tę nagrodę.
Dziękujemy. Przystąpię więc do wręczenia tych pucharów i tych nagród dla mieszkańców i instytucji, których udział w konkursie przyczynia się do poprawiania wizerunku naszego pięknego Szczecina. Ja tylko przypomnę, że prowadzony był konkurs w czterech następujących kategoriach: ogrody, balkony, inne formy zagospodarowania terenu zielonego to były zgłoszenia instytucji oraz inne formy zagospodarowania terenu zielonego, zgłoszenia indywidualne. A ja teraz prezydenta miasta Piotra Krzystka, bo rozpoczniemy od kategorii ogrody. Pan prezydent będzie wręczał, a ja wcześniej poproszę o zabranie głosu. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Witam Państwa również bardzo, bardzo serdecznie. Cieszę się, że w tej pięknej pogodzie dzisiaj możemy tutaj wspólnie Świętować. Edycja kolejna, zainteresowanie Państwa naprawdę duże. To oznacza, że Szczecin każdego roku staje się piękniejszy, bo oczywiście wiele osób po raz kolejny bierze udział w tym konkursie, ale wiele osób po raz pierwszy. A zatem myślę, że każdy rok powoduje, że Szczecin jest atrakcyjniejszy. I bardzo się cieszę z tego Państwa zaangażowania, bo tu widać serce, tu widać ogromne zaangażowanie, to żeby rzeczywiście tą przestrzeń wokół siebie tworzyć piękną i wspaniałą. I myślę, że pochlubne, że kurier, że nasi partnerzy biznesowi też wspierają to przedsięwzięcie i możemy każdego roku nagrodzić tych, którzy no, zrobili to w sposób najciekawszy, najpiękniejszy, choć
Laureata miejsca trzeciego, pana Arkadiusza Igielskiego. Wielkie brawa.
to skromny pucharek, dyplom, nagroda.
Wielkie brawa. Miejsca drugiego został pan Jarosław Kłos. Zapraszamy do nas.
To dla pana puchar na półkę. Ścianę i oczywiście nagrody.
Najwyższe miejsce na podium zajmuje pani Wioletta Chrostowska. Zapraszam panią Wiolettę.
Gratuluję serdecznie. Tutaj dla pani puchar. Dyplom od razu. No i cały zestaw. Pani będzie. Tutaj kolega pomoże, bo
Nagrodę za debiut. Tym razem nagrodę za debiut otrzymują dwie osoby, dwie panie, w dodatku dwie pani Agaty. Pani Agata Pieńkowska, zapraszam panią Agatę Pieńkowską. I pani Agata Pycz, również zapraszam.
debiuty są najważniejsze. Gratuluję serdecznie, to dla pani oczywiście puchar, dyplom i specjalny zestaw rajskiego ogrodu. Na pewno zrobi pani z tego użytek. Proszę bardzo. I tutaj jeszcze, żeby dociążyć panią. Tutaj w jedną rękę i w drugą rękę.
I zapraszam panią Agatę Pycz.
Gratuluję. Tutaj pucharek oczywiście mamy. Dyplom. Specjalna koperta do rajskiego ogrodu.
Laureata miejsca trzeciego, pana Tadeusza Słodkowicza. Wielkie brawa. A teraz zapraszam osobę, która zajęła drugie miejsce. Zapraszam panią Jadwigę Biejnię. Zapraszam do nas zwyciężczynię. Miejsce pierwsze w tej kategorii pani Beata Użarowska. Zapraszamy. Brawo.
Kategorii mamy jeszcze nagrodę za debiut, a debiutantką jest pani Aneta Michalska. Zapraszam panią Anetę do nas. Są inne formy zagospodarowania terenu zielonego. Tutaj będziemy nagradzać zgłoszenia instytucji. Ja zapodaży właścicieli Centrum Ogrodniczego Rajski Ogród państwa Teresę i Tomasza Platorów z synem Wojciechem. Zapraszam.
Fajnie, super.
Przekazuję mikrofon.
Dzień dobry, wszystkich serdecznie witamy. Witam w imieniu całej załogi. Przepraszam. Witam w imieniu swoim, całej mojej rodziny i oczywiście całego personelu Rajskiego Ogrodu. Bardzo nam miło Państwa gościć po raz chyba 20. Naprawdę to wielka przyjemność. Wszystkim laureatom oczywiście gratulacje i zapraszamy po
Do nas laureatów miejsca trzeciego. Zapraszam przedstawicieli spółki Szefera.
Ale bliżej. O. Dobrze.
Zapraszam do nas miejsce drugie, a miejsce drugie wywalczyło w tym roku Szkolne Schronisko Młodzieżowe Cuma. Zapraszam przedstawicieli.
Naprawdę staracie się fantastycznie.
Teraz miejsce pierwsze, a laureatami są przedstawiciele, raczej jest Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy numer 1, a ja zapraszam do nas przedstawicieli. Brawo. Laureatów trzeciego miejsca, laureata trzeciego miejsca, pana Jana Kaźmierskiego. Zapraszamy. Miejsce drugie zdobywa pani Wioletta Filipczak. Zapraszam. A zdobywcą miejsca pierwszego jest pan Zbigniew Stankiewicz. Zapraszamy pana Zbigniewa.
Za debiut. I nagrodę tę otrzymuje pani Maria Myśliwiec, Wspólnota Mieszkaniowa przy ulicy Zdrojowej 23-25. Zapraszamy do nas. Który wręczy pamiątkowe dyplomy tym, bez których przychylności i bez których wsparcia byłoby bardzo trudno organizować nasz konkurs. W takim rozmachem i w takiej wspaniałej atmosferze, jaka panuje od wielu lat. Zapraszamy do nas pana prezydenta Piotra Krzystka. Brawo! Do nas pana Kazimierza Domagalskiego, przedstawiciela firmy Fosfan S.A. Brawo! Teraz do nas panią Magdalenę Grycko, przedstawicielkę Zakładu Usług Komunalnych Ogrodnika Miejskiego. Są państwo Jolanta i Waldemar Osińscy. Zapraszam do nas właściciele kwiaciarni Zielony Ogródek. Chciałbym zaprosić naszych wspaniałych gospodarzy, państwa Teresę i Tomasza Patorów. Zapraszam państwa.
Którzy głosując SMS-ami wskazali swojego faworytów, tak? I tym samym przyznali nagrodę publiczności. Zwycięzcami zostali Państwo Ewa i Jarosław Kłosowie. Zapraszamy Państwa. Ja tylko powiem, że 1/4 głosów właśnie oddanych na Państwa, więc 1/4 wszystkich głosów to są dla naszych zwycięzców. Zapraszamy. Chcieliśmy dodatkowo uhonorować w tym roku dwie osoby, pomysłodawców Krokusowej Rewolucji, jednej z najbardziej pozytywnych, a tym samym społecznych akcji na rzecz Zielonego Szczecina. Akcja rozpoczęła się w ubiegłym roku od marzenia o przeniesieniu kobierców tych kwiatów z Jasnych Błonin w inne rejony miasta. To pomysł autorski pani Marii Myśliwiec, przewodniczącej Rady Osiedla Arkońskie Niemierzyn, którą zapraszam tutaj do nas. I w realizacji tego pomysłu pomaga pan Sylwiusz Mołodecki z Zielonych Ogrodów. Zapraszam Państwa do nas.
Gratuluję serdecznie. Tak jest, tak jest. Tutaj damy.
Widział jeszcze, także proszę się naprawdę cofnąć troszeczkę. Dobrze, ja będę widział, ja tam będę widział właśnie, tam będę widział. Zapraszam Państwa z namiotu do zdjęcia. Dobrze. Dobrze, proszę. Kto tu jeszcze miał coś? Dobrze.
Bierzemy?